Hejka kochani, z tej strony Tori Cedro i dzisiaj nagrywam dla was Q&A z pytań, które zadawaliście mi na Instagramie. I jeszcze przed tym filmem wpadajcie na moje wszystkie social media, które macie w opisie. Tak więc pierwsze pytanie to jest: masz swoją ulubioną influencerkę, influencera? Jeśli tak, to kto to? Teraz najczęściej przeglądam Emi Flash, Madison Mint, jeszcze Julię Kobus, Julię Zalewską i to chyba tyle. Jakby to są jakby takie moje ulubione, najlepsze influencerki, które cały czas praktycznie oglądam jakby. Okej, kolejne to jest, jak radzisz sobie z hejtem? Z hejtem normalnie sobie radzę, bo jakoś mnie on nie interesuje i po prostu robię to, co kocham i po prostu nagrywam i jakoś nie przeszkadza mi to, że ktoś mnie hejtuje. No więc trzeba sobie jakoś z nim radzić i nie brać go pod uwagę. Okej, kolejne to jest, jaki jest twój wymarzony zawód? Od dziecka chciałam być piosenkarką, ale na razie o tym nie myślę, bo jeszcze mam do skończenia podstawówkę, potem jeszcze liceum i potem jakoś się okaże. Okej, potem jest, kto pisał ci tekst do piosenki Weź nie wychodź? Fajnie się słucha. Bardzo dziękujemy. Pisałam ten tekst z moimi kuzynkami i zapraszam was na ich Instagramy i w ogóle. No, dobra. Kolejne to jest, jakie filmy najlepiej ci się nagrywa? Takie filmy najlepiej mi się nagrywa takie szybkie w miarę do nagrania. Na przykład, no, nie wiem, no, na przykład co wolisz, czy vlogi, albo na przykład Q&A. Jeszcze kolejne pytanie to jest, masz jakieś plany na wakacje, czy przez wirusa nigdzie nie jedziesz? Nie, nie mam powiedzianego, że nigdzie nie jadę, bo w wakacje na pewno gdzieś pojedę, na pewno pojedę do moich kuzynek i na pewno pojedę do moich sióstr, bo moja siostra urodziła, więc gratulacje, jeśli to oglądasz. I no i jeszcze inne pomysły myślimy. Dużo mamy tych pomysłów, żeby gdzieś jechać na wakacje, ale to się okaże. Jeszcze nie ma wakacji, jeszcze trzeba, wiecie. Kolejne to jest, ile zajmuje ci nagrywanie na YouTubie? To zależy. To zależy, czy filmik jest długi, czy jest średni, czy jest krótki do nagrania. Długi na przykład, no nagrywam max godzinę. Max godzinę mi to zajmuje, a krótkie filmy, nie wiem, z pół godziny max. Jakby tak. Okej, kolejne to jest...
Czy jesteś hejtowana w szkole z powodu tego, że nagrywasz na YouTubie? Nie wiem, czy z powodu tego, ale na pewno jestem hejtowana i pozdrawiam hejterów. <laughs> No i... <laughs> No, na pewno jestem, ale jak już mówiłam, nie interesuje mnie to w ogóle. Interesuję się tym, czy wam się te filmy podobają, czy je oglądacie i... Bo kocham moich fanów. Buziaki. No i to na tyle w tym Q&A. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na moje social media i dziewczyn, które będą w opisie. I do następnego odcinka. Pa, pa!